Witam Państwa serdecznie, z tej strony Radosław Kowalewski, firma Hyundai Włocławek, Auto Strefa. Chcielibyśmy dzisiaj zaprezentować Państwu Hyundai'a Tucsona w najbogatszej wersji wyposażenia Platinum z automatyczną skrzynią biegów. Dlaczego Platinum? No właśnie chciałem Państwu o tym opowiedzieć, że warto zastanowić się nad tą wersją wyposażenia, bo ma już praktycznie cały komplet z naszego cennika, a to właśnie fajna rzecz mieć już tak wyposażone auto. I w tym momencie przejdziemy sobie dookoła tego samochodu, opowiem Państwu o każdej wersji, każdej rzeczy, która jest w wyposażeniu tego samochodu i rzeczywiście zobaczymy, co Państwo o tym myślą. A teraz czas zaprezentować, dlaczego wersja Platinum jest akurat najwyższą wersją wyposażenia i czym ona się wyróżnia. Przede wszystkim w przedniej części Hyundai'a Tucsona wersji Platinum cały grill jest przyciemniany. W tej chwili świecą nam się światła postojowe. Również tutaj te światła pełnią funkcję roli świateł do jazdy dziennej. W takim aucie nie zabrakło nam z przodu czujników parkowania. W przedniej części mamy też kamerę od systemu kamer 360 stopni, o tym powiem Państwu też w dalszej części tego filmu. Oczywiście wersja wyposażenia Platinum ma najwyższy standard bezpieczeństwa, zaczynając od martwych pól, od kamer w przedniej części, asystenta automatycznego hamowania, wykrywania pieszych, rowerzystów, którzy nadjeżdżają nam z naprzeciwka. Samochód automatycznie zahamuje przed poprzedzającym autem i również posiada inteligentny tempomat. Jest cała masa tych wszystkich systemów. Oczywiście o tym wszystkim też opowiem na salonie, bądź ewentualnie zaprezentuję to na tej jeździe testowej. Może teraz zerkniemy pod maskę tego samochodu. Pod maską naszego Hyundai'a Tucsona służy nam najpopularniejszy silnik benzynowy 1.6. Jest to silnik czterocylindrowy, który pracuje u nas już od 2015 roku. Aktualnie ma 150 koni mechanicznych i 250 Nm momentu obrotowego. Sprzęgnięty jest 7-stopniowym automatem, który ma świetne opinie, jest już u nas od dawna. Tak jakbym sobie przypominał, to gdzieś to 2012-2013 rok, te automaty już pracowały w naszym Hyundaiu i świetnie się sprawdziły do tej pory. Bardzo dobrze tutaj sprzęgnięty jest tym motorem. A znowuż to powtórzę, wszystko to się okaże podczas jazdy testowej i sami mogą Państwo sprawdzić, jak właśnie ten silnik będzie dawał radę z tą masą samochodu, z tym konkretnym egzemplarzem, a naprawdę robi to świetnie. W bocznej linii Hyundai'a Tucsona w wersji wyposażenia Platinum zwróciłbym Państwu uwagę na świetnie wyglądające, największe nasze felgi o rozmiarze 19 cali. Są to felgi, które są polerowane z zewnątrz i ciemne w środku, bardzo charakterystycznym wzorem. Jeżeli by chodziło o samochody z automatyczną skrzynią biegów, rzuca nam się tutaj napis 48V na błotniku. Jest to informacja o tym, że samochód jest wyposażony w miękką hybrydę. Dzięki takiej miękkiej hybrydzie dostają Państwo dodatkową chwilową moc, kiedy Państwo ruszają takim samochodem, przyspieszają.
A dzięki temu rozwiązaniu najlepiej można to wytłumaczyć, że też świetnie działa system start-stop. Tak naprawdę nie czuć, kiedy samochód uruchamia się czy i gasi. I dzięki temu tak naprawdę jak on pracuje, nie będzie Państwa kłopotał bądź denerwował. Jeżeli by chodziło o tą <clears throat> linię boczną, w białym kolorze, który jest tutaj perłowy, też świetnie widać przetłoczenia, które zostały zrobione na samochodzie. Wersja wyposażenia Platinum ma też chromowaną listwę nadokienną, która idzie aż do samego lusterka. Jeśli by chodziło, w tylnej części mamy przyciemnione szyby, relingi dachowe i w lusterkach znajdują się też kamery 360 stopni i martwe pola. O tym dalej opowiem Państwu wewnątrz samochodu, a teraz zapraszam do tyłu samochodu. Hyundai Tucson w wersji wyposażenia Platinum w tylnej części również ma światła w technologii Full LED. Mamy tutaj listwę świateł postojowych, która przeciągnięta jest przez całą klapę i bardzo efektywnie wygląda. Również podświetlanie tablicy rejestracyjnej jest w technologii LEDowej. Klienci wersji wyposażenia Platinum w tylnej części mają czujniki parkowania, kamerę cofania, przyciemniane tylne szyby. Nie zabrakło tu takich rzeczy jak inteligentna klapa bagażnika. Ona jest otwierana elektrycznie. Możemy wyregulować prędkością otwierania takiej klapy, możemy też wyregulować wysokość, na jaką będziemy otwierać taką klapę, na przykład gdy rzeczywiście mamy niższy garaż. Bagażnik jest o pojemności 570 litrów. Sam załadunek jest tutaj bardzo prosty, jak jest bagażnik wyżej podniesiony, rzeczywiście łatwiej z niego wyciągać czy załadowywać. Jeżeli by chodziło o tą tylną klapę, też ma taką funkcję inteligentnego otwierania. Wystarczy, że Państwo staną z kluczykami za autem i ona automatycznie będzie nam się wtedy otwierała. Do naszej prezentacji chcielibyśmy Państwu dodać informację, jak działa inteligentna klapa bagażnika w Hyundaiu Tucsonie. Zacząłbym od tego, że po zamknięciu samochodu musimy odczekać około 30 sekund, tak żeby systemy alarmowe, jak i wówczas ta inteligentna klapa zaczęła po prostu działać. Jak to działa? Generalnie podchodzimy z kluczykami, które mamy w torbie, w kieszeni. Ja je trzymam tak tutaj u góry, tak żeby Państwo widzieli, że one są w moich rękach i rzeczywiście działa to automatycznie. Jeżeli podchodzimy z takimi kluczykami <clears throat> do tylnej części bagażnika, daje on nam sygnały wizualne, jak i dźwiękowe i automatycznie taka klapa unosi nam się do góry. A co wtedy, kiedy byśmy nie chcieli, żeby ona się unosiła? Wystarczy, że wtedy, kiedy ten samochód wysyła nam te sygnały dźwiękowe i wizualne, na przykład pierwszym, drugim, możemy odejść od tej klapy i ona pozostanie po prostu zamknięta. Prawda, że fajna rzecz? Tucsona wersji wyposażenia Platinum wyróżnia w tylnej części dodatkowa możliwość przyciemniania szyb w postaci rolety. To wyposażenie jest tylko wyłącznie w wersji wyposażenia Platinum, więc warto też o tym wiedzieć. W tylnej części mamy podgrzewane fotele.
Trzecią strefę klimatyzacji, gdzie możemy wyregulować swoją własną temperaturę. Mamy dostęp do dwóch gniazd USB, dzięki czemu możemy doładowywać nasze urządzenia. W tylnej części mamy też podłokietnik z uchwytami na napoje, a tylna kanapa jest z regulowanym kątem oparcia. Naprawdę można tutaj bardzo wygodnie podróżować. Wersja wyposażenia Platinum odwdzięcza się dla swoich klientów przede wszystkim charakterystycznym tunelem środkowym. Wybór przełożenia skrzyni biegów jest tutaj sterowany z przycisków, co jest bardzo poręczne, wygodne i innowacyjne moim zdaniem. Możemy tutaj też znaleźć, oczywiście ręce powinno trzymać się podczas jazdy na kierownicy, ale też tutaj wygodnie ona odpoczywa. Jeżeli by chodziło o wnętrze naszego samochodu w Platinum, mamy dostęp do podgrzewanych siedlisk. Te siedlisko pasażera też jest z regulacją wysokości. Mamy też podgrzewaną kierownicę wielofunkcyjną. Jest tutaj mnóstwo rzeczy, które warto opowiedzieć podczas jazdy testowej, jak one pracują. Między innymi inteligentny tempomat. Mamy tu sterowanie audio naszym zestawem głośno mówiącym. Na ekranie naszej nawigacji możemy mieć fabryczną nawigację Hyundai'a, możliwość podłączenia naszego urządzenia telefonu z Apple Car czy Android Auto. Jeżeli by chodziło o klimatyzację, pokazywałem z tyłu, że jest trzecia strefa, z przodu mamy tak samo rozdzielenie na dwie strefy. Jeżeli by chodziło o Hyundai'a Tucsona, w desce rozdzielczej, jeżeli by chodziło o nawiewy, też poprowadzone są nawiewy przez całość deski, co daje taką jeszcze lepszą cyrkulację powietrza wewnątrz w tym samochodzie. Jeśli by chodziło to, co wyróżnia tak jakby wersję wyposażenia Platinum, to jeszcze raz powtórzę, że mamy tutaj ten tunel z przyciskami do wyboru skrzyni biegów. Mamy też w standardzie takie rzeczy jak nawigację, indukcyjną ładowarkę. Mamy też manetki do sterowania z pracy skrzynią biegów. Skrzynia biegów jest tutaj 7-stopniowa, także naprawdę bardzo szybko i sprawnie działa. Wnętrze naszego Tucsona jest w kolorze ciemnym i mam nadzieję, że na żywo jeszcze bardziej się Państwu spodoba niż tutaj prezentuję. Mam nadzieję, że nasza krótka prezentacja naszego Hyundai'a Tucsona w wersji Platinum, w najbogatszej wersji jeszcze do tego z automatyczną skrzynią biegów Państwu się podobała. Ale i tak myślę, że wszystkiego nie powiedziałem, a dzięki temu mogę Państwa zaprosić do salonu. A najważniejsza rzecz, która by sprawiła, że polubią Państwo ten samochód, to właśnie jazda testowa i dokładnie z takim samym silnikiem mamy samochody też do testów. Już dzisiaj zapraszam Państwa do naszego salonu Hyundai Włocławek, firma Auto Strefa na ulicy Jana Pawła II 19A. Salon jest czynny od godziny 7:30 do 17:00. Mamy też drugi salon Hyundai Promise, w którym prezentujemy auta z rynku wtórnego, również czynny od godziny 7:30 do 17:00. Po boku prezentujemy nasze strony internetowe. I jeszcze raz naprawdę serdecznie zapraszam Państwa do naszego salonu i mam nadzieję, że będę mógł Państwa gościć. Dzięki bardzo.